No przepuszkę dostałem, dostałem od ciebie yy, Broncia, yy, na trzy dni, a już się skończyła, będę, bo będę potrzebował wystawić nową. Bo tylko na trzy jo, dni małeś Ja jo, jo. Zastanowim jo. się, zastanowił się. Moi drodzy, dzisiaj babka bronka taka inna odsłona trochę. I yy, znowu ten agent Tomek się pojawił tutaj na Kociewiu, moi drodzy, a mój ziań! ta ten ziań, co, co mu tam, tam czasami pomaga, jak to tony, no, Dokładnie. Co z tak. nim nagrywa. Mój ziańc dzisiaj nie miał czasu, i dzisiaj babka Bronka, babka Bronka dzisiaj go będzie zastępywała, ale jeszcze musimy poprosić ojca Tadeusza. Ojcze Tadeuszu, wiesz, Storunia, ten ojciec Tadeusz, chcieli poprosić cię o sygnał, tam, żeby był dobry sygnał, żeby, żeby ten film poszedł w świat, I... moi drodzy. Jo, jo. Moi drodzy, a ojciec Sadeusz to wie tak co to jest, nie? Ty wiesz co? Dokładnie tak, ojciec Rydzyk Ojciec tego, masz, tego właśnie mówi. pana, właśnie Ten co jo, masz pigłowiec, ten co masz pigłowiec. Tak, tak, jo, tak. Jo, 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 jo. No i zapki, sklepy, zapki, zapki No Majam nie tylko, nie zabek, tylko, panie. jo no. Dobra, chodź tak ja tutaj przejdźmy kawałek Jak to przypuszczone będzie? Napić? Będzie wypisana dzisiaj Jak przyszedłeś tutaj normalnie yy, sam tak po prostu bez dziwnie, bez broni jej, o moi drodzy, bo ostatnio to miał taki ten. Co ty miałeś ostatnio? Kosy miałem, kosy, kosy. Jo, kosy miał na babkę bronkę tutaj, a babka bronka powiedziała, że kaszubowi nie popuści, moi drodzy. Jo. Moi drodzy, ja wczoraj oglądałam taki program. Wojciech Cejrowski opowiadał, że jego babka powiedziała, że w chałupie trzymają w szafie. Kaszuba ususzonego z jedno nogo! Jo, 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 jo. A podobno na kaszubach to samo gadają. A to poważna sprawa. Jo, jest tego to wynika. jest sprawa kryminalna, moi drodzy. Jo. Kaszuby dokładnie. gadają, że trzymają kociewiaka y, ususzonego na strychu. Nie wiem, czy z jedno nogo, ale w szafie albo na strychu, moi drodzy. A Cejrowskiego babcia trzymała kaszuba ususzonego z jedno nogo, a dlatego z jedno nogo, moi drodzy, bo podobno jak uciekał, to, to ją właśnie stracił w tym czasie. Oni go dopadli, zaciukali i później dawaj go do sakrów. Czupagami, czupagami, jo, jo, jo. Tak, tak, tak. Dobra, Tomek, ty powiedz mi, agent. Co u Ciebie słychać? Ja nie wiem czy będzie teraz cię słychać, bo tutaj... No dobrze, wszystko w porządku, no co no, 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 może być słychać? Mam dostęp tutaj, bo miałem przepustkę na trzy dni. Teraz dostanę przepustkę na 6 na, na dni, ty wiesz? I będę musiał bo tutaj sobie je chodzić, nie? No, no, babcia, no tak no, no na 6 dni tym razem wystawić mnie. Ty, no. pokaż ten język. Ja nie mogę, to nieprawda, prawda! Co Cejrowski mówił, że jego babka mówiła, że kaszuby mają te włosy na, na, na języku, a wie skąd mają kaszuby ciemne języki? Nie wiem. A ja żebym się dowiedziała ostatnio. Czarne podniebienie. Jo, nie, to, to jest taka pomyłka trochę moi drodzy, bo ja ostatnio byłam na szlaku i się okazało, że jadłam sobie strawa. Tam kuchenkę sobie odpaliłą i za plecami. Zaatakował mnie, znaczy chciał mi ukraść kanapkę, kaszub. Tam, taki wiesz. O, no! Te leśny człowiek z kaszubią. Tak on, to bywa, tak to bywa, jo, jo, jo. I ja żebym go tak delikatnie tam potraktowałam. Miałam knypka, oczywiście tego knypka wyciągnęłam i go wzięłam do drzewa, przywiązałam i on do mnie mówi: Jagód! Bo ja się pytam, skąd ty masz taki czarny jęzor ty, kaszubie, ty? A on mówi: Jagód! A no. ja się denerwowałam wtedy. E, jagód to ciężko, bo to zima jest teraz. Jagód jo, ciężko ale zdobyć. on mówi jagód, ja myślałam, że on do mnie szwargoli po niemiecku. I ja się wtedy jeszcze bardzo zdenerwowałam i powiedziałam "Chuchaj chłopie, ty po niemiecku do mnie nie szwargol, bo ja się zaraz y, robię cała zdenerwowana i czerwona i w ogóle. I nie ręczę za swoje czyny. No i później on tak mówi jagód, jagód. No i ja stwierdziłam, że to od jagód jo, jo, to jest prawda? Jo, jo, jo! to jest cała prawda moi drodzy. Ludzie z Kaszub mają włosy na językach, a podniebienia mają takie ciemne mają od jagód. Jo, to już teraz się wyjaśniło. Dobra. Dobra, Tom właśnie, chodź tu przejdziemy kawałek, bo widzę, że tam chyba ludzie są zainteresowani. Te tubylcy tutaj z tego z Dokładnie, dokładnie, tak. Kawałek przejdzie, moi drodzy, bo ja się boję, że oni jak go zobaczą, że on ma taki te język taki obrośnięty, to że jeszcze muszę coś stanie tutaj, moi drodzy, bo ja, ja nie ręczę za moich tutaj pobratańców, Dobra, chodź do tutaj, bo tam wieje strasznie. Jo, dobra. Opowiadaj, co u Ciebie słychać, bo babka brąka nie ma czasu, bo musi krowy doić. No, ale w porządku wszystko, jak krowy trzeba wydoić, bo ja wiem, bo krowy są bardzo ważne, bo jak nie wydoi babka brąka krów, to krowy będą cierpiały. Trzeba wydoić krowy, jak to się mówi, a u mnie, to słychać generalnie, no wszystko jest w porządku, jak najlepszy. Wszystko dobrze, zima się niedługo kończy, jeszcze półtora miesiąca i będzie spokój. Spokój i to pójdziesz do roboty? W tak, końcu? tak, jo, jo. I nie będziesz z tego mojego zięcia naciągał, nie? Jo. Jo, jo, nie będzie naciągał go na pieniądze. Jezus, jak się. Ja muszę mu powiedzieć, zięciowie, jak dzisiaj wrócę do domu, że, że Tomek się wybiera do roboty. Jo, jo. Jo, ty Tomek, ale powiedz tak trochę prawdy, bo ludzie nie wiedzą. Ty, słuchaj, bo to się zmieniło trochę u ciebie ostatnio, bo taki tam znajomy ci pozwala czasami się przespać, nie? Tak, koleżka, pozwala, no, pozwala. Ostatnio taki tutaj znajomy mu się pozwala trochę przespać, tam nie do końca. Tak może za darmo to je, ale, ale bardziej za darmo. Ale zawsze no tak, to. No, pół na pół. Pół na pół, no, pół ale na ten, pół, ale przynajmniej ten. teraz może sobie nie musi tam spać w tym tym w tym, no, ka w tym kanale, bo tam te dziki przychodzą. Ty. No, 17 ostatnio było. 17. I 17. tym wszystkim daje się. Tak, ja je karmię. Nie, ja, A to babka Bronka. Taniej wychodzi krowę utrzymać i te trzy świnie, co ja mam tam w obłożu. No to dzika trzeba złapać i jak ktoś mówi upiec, nie? Przenośni mu bo to nie wolno, bo to pod ochroną te dziki, nie? Ty, a może pozdrowim tego kierowcę, co? Z Gdańska? Tego, no. śmieciarki! A tak, tak. Bardzo pozdrawiam, kierowcę śmieciarki. Marcina! I, tak, i drugiego. I tego drugiego, drugiego kumpla, który dał mi kawę ostatnio na gorąco. Centralne pozdrowienia od y, Tomasza, y, Poprzez babcię gandzie. Tak? No. no dobra, dobra, Ale co tam się tam u ciebie jeszcze y, zmienił? Ty... Ja przepraszam, bo ja chciałam pokazać. Zobaczcie. Co ludzie robią? I tu się dziwi, że tutaj dziki mieszkają. Zobaczta. <laughs> Jak oni tu przynoszą? Oni, tu jej, tak, oni tu jej dokarmiają wariaty jedny. Jezus Maria. ja Wiedziałam, że takie, bo już tutaj taką jedno to kiedyś ostrzegało, że ja z nią zrobię porządek, ale nie widzę jej. No, no. To dobra moi drodzy, co ja chciałam jeszcze powiedzieć? Zdrowa jestem w miarę, ostatnio trochę byłam tam na szlaku gdzieś w lesie. To wam mówiłam, że, że tam jeden taki kaszup chciał mi kanapkę ukraść, ale jakoś na szczęście. Obroniłam się ty. ty wiesz, że ja mam 93 lata w tym tak, roku? A dokładnie. No. dokładnie. No. Let, let A tamten chłystek miał, nie wiem, może 45 albo mniej miał. A ty masz chyba 55? 53. Y 53! To młody jeszcze do mnie, bo ja mam 93. No to jest mocz. No patrz, jeszcze, ta, patrz A jaka no. różnica? No. A babka bronka taka dzisiaj nieogolona. Jejojojojo. No dobra, ty czekaj tutaj, po chudro. Moje drogi, ja nie wiem, czy nas słychać, bo, bo tutaj strasznie wieje w tym, na tym koczeniu na granicy. Dobre mikrofony są to słychać. Dobra, mów, co tam jeszcze u ciebie? No wszystko ok, no co ja mogę jeszcze powiedzieć, no wszystko generalnie gra, mówię, yy, skończy się zima, wybieram się do pracy na pewno sezonowej, także już idę, wychodzę z tych rejonów, yy, babka Gandzia będziemy wypisywać przepustka teraz na, na jakiś czas. <laughs> Gandzia to się nie? kojarzy czas, z tymi tam, no. z tymi tam podobno jak a jak takie jak Gandzia. to tak będzie, nie, no wtedy jo, tak. Zobaczymy, nie? zobaczymy, no, a wiecie, że on już trzeci dowód tu zgubił gdzieś na, na polu, ja szłam? Tutaj to tak sobie myślałam, że może znajda ten dowód, ja, jeden z trzech. A on ten, ten czwarty to tam gdzieś chyba zakopałeś, się. Jeszcze trzy karty telefoniczne zgubiłem. A trzy karty, i. Te, a czwarty dowód, ten taki aktualny, zakopał tak głęboko, że donieść nie może. No jo, dobra, ja, dobra, ci muszę wierzyć na słowo. Ty. No dobra. Dobra, co tam jeszcze? Powiedz mi. No wszystko grano, no więcej nic już nie powiem. No bo nie ma co mówić. No wiatr wie jest, bo ludzie czekają jest. na ten filmik. Ty, pytają się ciągle, kiedy no będzie dobry. filmik no, z Tomaszem. No. Z agentem Tomkiem, bo ty jesteś teraz no, agentem! Agentem jest. No, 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 no. Dobra, ja jeszcze raz chciałam pozdrowić i podziękować ojcu Tadeuszowi za, za to, że on ma takie dobre serce i że tak, on, tak. że on nas tak niesie, Tak, tak wysoko. To jest wielki, człowiek. Jo, tak, tak. wielki człowiek. I jak pojada do Torunia, to wezna co pieniędzy, moi drodzy! I ja mu zawiąza! Jo, jo, zawiązał mu. a co? Ja słyszałam, że on potrzebuje, ty. Na za. Bo to jest jego ojciec, znaczy taki ten przybrany trochę, ty, ale ty myślisz, że ja myślę, że on się chyba z ciebie trochę wstydzi. Ja nie mam pojęcia. Ty... No bo ty jednak te, te pieniądze, on, a ty. Czy to nie trochę jednak taka hańba dla rodziny? Trochę no, no, je, nie? nie? Tak, no. no trochę je, jo, jo. Żebyś ty chociaż ten tygodniowo. Tak jak on na przykład, nie, tam te 500 tysięcy żebrze, nie żebyś żebyś czegoś tak z 500 złotych miał miesięcznie. No tak. Tygodniowo, tak, ja no. mówię, a ten, ja tylko się nie obraź na mnie. Nie. Ja tylko tak babka brąka, tak gada, bo babka brąka i podstrzelona trochę. Nie. nie, on się nie obrazi, nie, w życiu, nie, to musisz ty się nie obrazić, nie. No dokładnie. No ale ten, ten ojciec, dyrektor, jednak, jakby nie patrzeć, on potrzebuje, nie? O, wszędzie się ogłasza, że on potrzebuje, jak babka bronka pojedzie i zobaczy, że będzie dużo wyświetleń, jak ta antena, bo, bo ta antena musi stać na sztorcie, moi drodzy. I o, jak ona będzie stała, to, to i będzie oglądalność. I wtedy babka bronka, jak będzie, to zapuka tam do te, bo on tam ma takie ogrodzenie niebieskie. Tam trzeba tylko tym domofonem zadzwonić i tam się przeważnie odzywa taka siostra, czy tam kto, bo on sam nie wylezie, nie ta łachudra nie, bo on, bo on tam zawsze mówi, że on nie ma czasu, bo on akurat mówi, że tam. A no tak, tak. tak w ogródku dokładnie. mówi, że tam, no. te, bo on tam nie ma czasu, niestety zajęty. Prawy nie grabi nie ma albo tam coś iść. No. Krowy doi. Ale nic ja tam zaniosę do tej siostry i dla ojca dyrektora cała sakwa pieniędzy, bo jemu na pewno się przyda. Jo. Dobra moi drodzy, pogadali się. Dobra, Tomek, ty się nie obraź na babkę bronkę, bo babka bronka jest podstrzelona dzisiaj i w ogóle dzisiaj babka bronka jest zdenerwowana. Aha. Jo, trochę się zdenerwowało dzisiaj, bo miałam ciężki dzień. No, a to się później od, wszystko odbija na nim. Jo, jak babka bronka, tylko zobaczy przez okno, że, że tutaj gdzieś się zbliża, łazi po polach, po kociewskich polach Tomek, to od razu bierze po prostu miecz. Wybiega są opamiętania i nie ma tam z Walczy, oczywiście No walczy, A. No co nie mam walczyć? O swoje muszę walczyć o swoją miedza. Dobra, Tomciu! Ja nie wiem czy to w ogóle słychać będzie. Będzie, będzie. Będzie, będzie! Będzie, będzie! będzie, będzie. Jo! Moi drodzy! Z Panem Bogiem! Pogadalim, po dużylim trochę, jo! Tomek nawet dzisiaj nie, nic nie bajdurzył, on żadnej bajki, bajki nie napisał no nie. Samą prawdę gadał, jo, jo! Dobra, moi drodzy! Odezwijmy się następnym razem, jak będzie trochę inna pogoda, inne warunki atmosferyczne, moi drodzy. Pozdrawiamy, do zobaczenia. Cześć, pa! Hej, cześć!